W kinie na ogół ciemnieje światło, u nas tego nie ma, ale możemy zacząć. Wszyscy doskonale wiemy, że Lenin wiecznie żyje. No i proszę, so, proszę sobie tutaj nie zważać na informację, że leży gdzieś tam w mauzoleum, bo tak właściwie to miał być tutaj wśród nas, ale no jak to zawsze bywa, szczególnie w ostatnim czasie, wielość obowiązków mu na to nie pozwoliła. No i tutaj będą trzy kropki, żeby nie zaspoilerować, jak to mówi młodzież dzisiaj. Major Waldemar Fydrych powiedział: wszystko jest sztuką, ale nie wszystko jest dobrą sztuką. A naszość akurat można zaliczyć do dobrej sztuki. A ja dodam, że nawet wtedy, gdy chłopaki z naszości przewrotnie śpiewali, nie ma miłości bez pozbawienia wolności. A dlaczego? To okaże się za chwilę. Zobaczmy więc, co naszość narozrabiała w Poznaniu. Naszość tylko dla nienormalnych.
Naszość w siódmym liceum ogólnokształcącym sprawiała kłopoty wychowawcze. Pan psycholog opowiadał, jak tego typu wygłupy, z czego wynikają, czym są uwarunkowane.
Cześć chłopaki, jestem wariat, zwalę wam dziś komisariat.
Ja wygłosiłem ostrą tyradę, że rewolucja naszości zmieni obowiązujące normy zdrowia psychicznego, że ci, którzy są uznawani za nienormalnych, będą uznawani za normalnych, a ci, którzy uznawani są za normalnych, będą uznawani właśnie odwrotnie.
Zabieraj się, zabieraj się z kamerą.
No, raczej nikt o zdrowych zmysłach by się tak nie wygłupiał jak my.
Mówiłem, że Lenin jest wiecznie żywy. E, mało tego, że jest wiecznie żywy, to jeszcze jest wszędzie. I za chwilę będzie z nami. Proszę bardzo. Można? E, z Leninem będzie rozmawiać redaktor Krystyna Różańska Gorgolewska, która jest wielką promotor, promotorką tego filmu. E, no zresztą, o czym będzie rozmawiać, to już proszę bardzo, Krystyno.
Dzień dobry, Krystyna Różańska Gorgolewska. Oprócz tego, że jestem dziennikarką, redaktorem w Radiu Poznań i część z tych łobuzów to są moi redakcyjni koledzy, to jestem też kuratorem sztuki w Centrum Sztuki Współczesnej Zamek Ujazdowski i też moim przełożonym jest Piotr Bernatowicz, który tutaj tak pięknie wpasował i słusznie, jak uznają ludzie sztuki, wpasował działalność Naszości w sztukę. Sztuka jest różna, nie musi być tylko taka, która jest spokojna, łagodna i koi nasze zmysły, ale sztuka przede wszystkim ma też za zadanie dotykać trudnych tematów, być na przekór mainstreamowi i drażnić i mówić o tym i też wybiegać w przyszłość, co zdecydowanie mogli Państwo zobaczyć w działalności Naszości. Tak właśnie było. Jak, jako jedna z paru osób również mam Lenina zapisanego w telefonie pod nazwą Lenin po prostu. Jestem z Poznania, także nie mam po imieniu i nazwisku, tylko mówię czasami o Lenin dzwoni, muszę odebrać. Także bardzo się cieszę, że będę chwilę mogła tutaj oddać właściwie Leninowi głos. Poprosiła mnie o to scenarzystka i reżyser tego filmu, Magdalena Piejko, o której bardzo się cieszę, że tak się stało, że mnie o to poprosiła, bo na pewno sama w swojej skromności by siebie nie przedstawiła, a ja bardzo chciałam Państwu zwrócić uwagę na tę młodą wiekiem, ale już ze sporym dorobkiem autorkę filmów dokumentalnych. W zeszłym roku jej film Orzech o wrocławskim księdzu zdobył główną nagrodę na festiwalu N N W i ona przez wiele lat, przez parę lat równocześnie z pracą zawodową tworzyła film o Naszości. Także myślę, że też wielkie brawa dla Magdaleny Piejko. I od razu tylko powiem, że żeby Państwo też mieli to poczucie siły, które, która wypływa z tego filmu, to nie jest tak, że my się tylko tutaj spotkaliśmy w jednak w pewnym zamkniętym gronie Przystanku Niepodległość ludzi o pewnych sprecyzowanych już poglądach i światopoglądach i oglądamy sobie film, który nas bawi, cieszy, który rozumiemy, tylko muszę Państwu powiedzieć, że dystrybucja tego filmu odbyła się we wszystkich największych ośrodkach w Polsce, w Warszawie, Poznaniu, Krakowie, w wielu jeszcze paru innych ważnych miejscach, w dużych kinach, była w dystrybucji filmowej normalnie pokazywany był ten film, także mamy wielką nadzieję i ja też nie lubię takich działań, które są taką parą w gwizdek, które nie, oprócz tego, że my zobaczymy kawałek historii, kawałek historii naszości, nie dają nam te działania jakiejś perspektywy na przyszłość. Ja mam wielką nadzieję, że film Naszość obudzi młodych ludzi, pokaże im, że przez takie zwariowane, mocne, ale ugruntowane w wiedzy i w światopoglądzie i mające na, na celu dobro Polski działania są możliwe i niekoniecznie patriota to musi być ktoś nudny, smutny, nie wiem, taki kościółkowy, tak, mówiąc potocznie i, i, i kolokwialnie, tylko że można robić mocne rzeczy i one się wtedy mają szansę przebić, nie? Przepraszam, Lenin, że tak długo gadam. <laughs> Już ci oddaję głos, pozwolę sobie usiąść, żeby tutaj nie zasłaniać naszego Lenina. No tak, Piotr Lisiewicz, tak, będę, a wolałbyś, żebym stała, tak?
Będziesz siedzieć.
<laughs> Czy coś planujesz? Czy, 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 czy promocja filmu Naszość łączy się nieodłącznie, znaczy łączy się z odsiadką prędzej czy później, tak? To może po wyborach będę siedzieć faktycznie. O,
Ja, ktoś mi się tu dobijał i usiłował mnie wyłączyć, już jestem.
jest. <laughs>
Wprawdzie ostatecznie stwierdziliście, że mam być, więc przed chwilą się przebrałem z piżamy w koszulkę Achtung Russia. Także już jestem gotowy. Wiesz to parę myśli, które
Wojciech Korkuć, z tego co widzę, jest na scenie, autor koszulki hasła Achtung Russia na sali, tak. Halo, halo Wojtku, pozdrawiamy. Przepraszam po raz kolejny. <laughs>
parę, parę myśli, które mi przyszło do głowy. Jedna z nich to jest to, że jak mówiłaś na początku o tutaj, że tu sztuka, kultura i tak dalej, jak Julian Tuwim ukuł to określenie podskakiwacze pod kulturę, to my byliśmy raczej odskakiwaczami od kultury w, w tych latach, w których to robiliśmy. Byliśmy postrzegani właśnie jako łobuzy, chuligani, jako element, który należy zamykać i, i raczej mało kto tego określenia używał. Dzisiaj, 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 dzisiaj wszyscy tak gadają, ale, ale ja chciałem to zaakcentować, no bo to było takie powiedzenie w jakiś sposób, że my kontestujemy to, co normalnie jest jakimś rodzajem awansu. My żeśmy, my, my żeśmy tego awansu nie chcieli, chcieliśmy zupełnie innych awansów, to znaczy chcieliśmy być z tymi ludźmi, którzy tutaj są, a ci ludzie są bardzo różnorodni i, i y, mamy Uszola, szefa bojówki kibiców w Poznaniu, mamy Sancza, lidera anarchistów poznańskich, czy, czy Kaczniego z Nagłego Ataku Spawacza, najbardziej bulwersujący zespół hip-hopowy. No a my byliśmy w tym samym wieku, my też odczuwaliśmy w jakiś sposób ten świat dookoła i buntowaliśmy się, tylko znajdowaliśmy inne drogi dla tego buntu. Co do tej naszej drogi, to ja chciałbym to powiedzieć na przystanku Niepodległość. To, był, to jest tak, że właśnie kiedy się ustawi Niepodległość w centrum, a w dużym stopniu to robiła Naszość, oprócz tego, że tam ustawiała w centrum jakiś bunt, klimaty jakieś rozrywkowe i, i, i pokoleniowe, to my stawialiśmy w centrum Niepodległość. I jeśli się postawi w centrum Niepodległość, to nagle podziały na scenie zaczynają wyglądać zupełnie inaczej. I myślę, że ci, którzy są przeciwnikami tej Polski, która będzie naprawdę niepodległa, bardzo boją się tego ustawienia, bo tak postkomunistyczne układy są w stanie stworzyć własną prawicę, własną lewicę, własne centrum i w jakiś sposób ten system trzeciej R P może trwać. A my wymyśliliśmy to sobie tak, że my nie damy się kanalizować w sposób już na scenie politycznej ustalony, bo z takim Sanczem ze Skłotu Rozbrat to my teoretycznie powinniśmy się nienawidzić, bo ideologicznie mamy inne poglądy. W praktyce okazywało się, że mamy ideologicznie inne poglądy, ale jednak na przykład w takim mieście Poznaniu, jeśli kogoś kontestujemy, to my to inaczej nazywamy. My to nazywamy, nie wiem, postkomunizmem. Oni, nie wiem, atakują kapitalizm, ale środowiska, które krytykujemy i ludzie wpływowi, których krytykujemy, są ci sami, jeśli uczciwie do tego podchodzimy, tylko inaczej to nazywamy. Także to ustawienie niepodległości w centrum, ustawienie tej, te, tego sprzeciwu wobec tej oligarchii uprzywilejowanej, blokującej rozwój ludzi z naszego pokolenia, bo to, to nie był żaden szklany sufit milenialsów, jak, jak Łukasz Kaźmierczak Ojos zauważył właśnie kolega Krystyny z Radia Poznań, tylko to był twardy postkomunizm, to był beton, który był nad głowami ludzi z naszego pokolenia. No i tak, tak to robiliśmy. Fajne jest to, o czym wspomniałaś, czyli to, że młodzi ludzie na tych filmach się śmieją, że, że przychodzą nastolatkowie i dla nich to nadal działa, nadal jest śmieszne, jak ci kosmici są do radiowozów zwijani i, i działa to na, na nich nadal. To jest jakieś tam przesłanie, które my pokazujemy, tak i tak myśleliśmy, tak i tak robiliśmy, a wy się zastanówcie, jakie z tego wyciągnąć wnioski.
Historia lubi się kołem toczyć i miałam taką refleksję, oglądając film Naszość, gdzie właściwie wy prawdopodobnie dzięki jakiejś bazie wyniesionej z domu mieliście świadomość tego, że ten pięknie opalony kandydat na prezydenta w tej błękitnej koszuli to jest jednak wyciągnięty stary trup z szafy. I w, w, w kontekście właśnie tego, tej powracającej historii przyszło mi do głowy to, że przecież część tych rządów, która jest już za nami, prawie dekadę temu mieliśmy tutaj rządy inne, takie, które na przykład kobietom chciały podwyższyć wiek emerytalny. Ja się z tym cały czas nie mogę pogodzić i się dziwię bardzo kobietom, że kobiety o tym zapomniały tak łatwo po prostu i, i, i wspierają tę formację. Rzeczywiście teraz do wyborów pójdą, przepraszam, tak przejdę do polityki, ale też tak jak ty mówiłeś, jaki był cel tego ruchu, jednak chyba wspieranego mocno gdzieś z tyłu Jurka Owsiaka, odwodzenia młodych ludzi od zajmowania się polityką. No, trzeba wiedzieć, że jeśli my się polityką nie zajmiemy, to polityka zajmie się nami i nie ma w tym nic złego i człowiek po prostu, to chyba Churchill powiedział, że jeśli człowiek ma około czterdziestu pięćdziesięciu lat i nie ma poglądów politycznych, to nie świadczy o jego jakiejś, jakiejś neutralności, tylko o po prostu niedojrzałości takiej intelektualnej. Więc chciałam zapytać, czy, czy widzisz też taki trend współcześnie takiego bardzo szybkiego zapominania tego, co było. I przecież ludzie, którzy teraz pójdą do wyborów, to są ludzie, którzy na przykład kiedy były minione czasy, no mieli po dziesięć lat, tak, po jedenaście, polityką się w ogóle nie, nie interesowali i teraz mają prawa wyborcze i teraz zupełnie nie pamiętają, nie chcą pamiętać, nikt nie jest w stanie im tego przypomnieć, przekazać, no jak to wyglądało w praktyce, no, gdzie musieli się wstydzić swojej, swojej polskości, tak, bo polskość to nienormalność. I, i też mówiłeś o czymś takim, o takiej świadomości, że niepodległość, jak rozumiem też synonim niepodległości, wolność, tak, jest ważna. No to teraz zwróćmy uwagę, że młodzi ludzie też oni są indoktrynowani w ten sposób, że zabiera im się wolność wyboru, na przykład aborcji czy nie aborcji, że się uciska, ale mniejszości seksualne. Oni też walczą przecież w imię wolności, tylko zdaje się troszeczkę inaczej rozumianej. No, w, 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 mogę chyba tak powiedzieć w swoim na pewno imieniu, że, że fałszywie rozumianej wolności.
No, był ten transparent a propos tego nawiązywania do przeszłości, który tutaj mignął na filmie. To był transparent z czasów resetu. Deszcze niespokojne potargały psa, a my w tym burdelu siedemdziesiąt lat. Tak <laughs> o tym postkomunizmie wtedy mówiliśmy. Mi się przypomina taka anegdota, którą chyba kiedyś Mazurek i Zaleski opisali w swojej rubryce jeszcze we, we, nie, nie wiem, czy jeszcze we Wproście, jak był film o księdzu Jerzym Popiełuszce, wyszły z niego zapłakane nastolatki. Jedna mówi do drugiej do końca, myślałam, że on się uratuje. No więc tak jest, ten obrazek dużo mówi o młodym pokoleniu, to znaczy młodzi ludzie nigdy nie są źli, źli są starzy cynicy, młodzi ludzie są podatni na różne formy oddziaływania, wpływania na nich. Jednocześnie są bardzo często wyjątkowo wrażliwi, jednocześnie wydaje się, że kiedy im się pokazuje tą historię jakimś językiem dla nich zrozumiałym, czytelnym, pokazującym nas bez cenzury, tak? Bo, bo, bo tutaj wiele osób mnie pytało, ale kurde, naprawdę pokażecie to tak, jak było z tym wszystkim imprezami, waszym wojowaniem z ustawą o wychowaniu w trzeźwości, z różnymi innymi tego typu rzeczami. Ja mówię, no jeśli pokazać, to tak. I jeśli nas pokazano w taki sposób, i to jest rola Magdy, no to okazało się, że nagle otwieramy różne inne przestrzenie możliwości oddziaływania, bo my tacy, jacy byliśmy, jesteśmy w jakiś sposób komunikatywni dla innych rodzajów ludzi, niż normalnie mogliby nas posłuchać, gdybyśmy gadali tylko te rzeczy, które w tym wszystkim były najpoważniejsze. Wiesz co, to jest też tak, że cała tradycja tego polskiego buntu polega na tym, że no w różnych krajach na zachód od nas bunt często jest buntem dzieci przeciwko rodzicom. W Polsce zawsze było inaczej, bo oczywiście, że był, był naturalny jakiś bunt pokoleniowy, często dzieci się buntowały przeciwko rodzicom, no ale przez całe stulecia było tak, że za chwilkę ten dzieciak w szkole spotykał się z rosyjskim nauczycielem, czy z germanizacją, czy z czymś tam, zakładał potajemnie, także w tajemnicy przed rodzicami, jakiegoś tam strzelca gdzieś tam w lesie potajemnie pod przykrywką Towarzystwa Gimnastycznego Sokół robił, bawił się w dziecięcą wojnę, która za chwilę stawała się często prawdziwą wojną. No i wtedy okazywało się, że buntuje się w imię tego samego, w imię czego buntowali się rodzice. I tak to jest pod tą szerokością geograficzną.
w Polsce pomiędzy Rosją a Niemcami, że ten bunt często właśnie przybierał takie formy, jak ta tradycja, z której się Naszość wywodzi, tak? Że, że okazywało się, że prawdziwe źródła czegoś, co jest przeciwieństwem wolności, są zupełnie inne. Oczywiście wiadomo, ja rozumiem, że ktoś się buntuje przeciwko księdzu w podstawówce, bo wtedy ten ksiądz mu może tam czegoś zabronić jakby razem z rodzicami, no ale w liceum to już staje się fikcją, a na studiach już absolutną, a po studiach no to szybko dowiadujemy się, że źródła tej opresji, tego co nam blokuje życiowy rozwój, są zupełnie inne niż ksiądz proboszcz. Także to jest też, też opowieść o tym, to znaczy gdzie tak naprawdę jest to, przeciwko czemu sensownie jest się buntować, żeby nie zmarnować tego czasu, bo wielu ludzi mówi czasem, że, że no zmarnowało lata, najpiękniejsze lata młodości, buntując się zgodnie z jakimiś wytycznymi, zgodnie z tym, w jaki sposób ich bunt kanalizowano. No my uniknęliśmy tej, tej pułapki i, i, i to jest też jakaś wskazówka z tego filmu.
Dużą zaletą tego filmu też jest to, że jest oparty na szeregu naprawdę wielu, wielu materiałach filmowych. Ja taka mała dygresja, właściwie to, co najbardziej znany nurt sztuki współczesnej, to jest sztuka krytyczna w Polsce, w kręgach sztuki, to jest sztuka lat dziewięćdziesiątych. I to są te wszystkie, jak Państwo może tak pobieżnie kojarzą, genitalia na krzyżu i różne inne takie rzeczy, które miały na celu dekonstrukcję, obrażanie naszych jakichś tożsamości narodowych, religijnych. No, ta sztuka zrobiła ogromną karierę. No, miała troszeczkę ten nasz naród rozbić, ale ona wykorzystała takie zjawisko, dlaczego o tym mówię? Wykorzystała w latach dziewięćdziesiątych takie zjawisko szoku, skandalu i ogromne zainteresowanie mediów. I jeśli te dla przeciętnego odbiorcy dziwne działania docierały szerzej i on nie mógł zobaczyć, no to przeciwko temu powstawały różne protesty, to oczywiście karmi media, no ty jesteś z mediami związany wiele, wiele lat, już nawet w liceum byłeś związany z, z publicystyką, z dziennikarstwem, więc wiele lat w tym siedzisz. I rzeczywiście wy, działając w tych latach dziewięćdziesiątych, też mogliście no, liczyć na te, na te media i, i w takim sensie, że, że jest, jest sporo tych materiałów. W trochę innej sytuacji jest pewnie Pomarańczowa Alternatywa, która działała jednak prawie ponad dekadę wcześniej i to już troszeczkę inaczej wyglądało, prawda? I zresztą też Pomarańczowa Alternatywa wydaje mi się, że miała troszkę lepiej, bo to były czasy, kiedy ten podział na oni, my był bardziej zdefiniowany, był prostszy. W tych latach dziewięćdziesiątych rzeczywiście każdy chciał być Europejczykiem, Ci wszyscy postkomuniści przedzierżnęli się nagle w, w zwolenników wolnego rynku, liberalizmu, tak, demokracji, więc to było takie bardzo sprawne, bardzo sprawna zmiana, ale do czego zmierzam? Jak byś widział rolę, takie może inne pytanie, ale jednak związane, jakbyś widział rolę mediów teraz w kształtowaniu takich postaw autentycznie wolnościowych, to znaczy takich opartych na takiej, takiej uczciwości intelektualnej, nie takim tępym podążaniu za dowódcą danej ideologii, tylko po prostu w oparciu o fakty, no, wyciąganiu wniosków. Czy, czy w ogóle jest taka szansa? Czy, czy media internetowe, czy no, bo siedzisz w tym, no.
Wiesz, to, to, to jest skomplikowane, bo to jest tak, że, że media dzisiaj są bronią, media dzisiaj są na wojnie i, i w tej wojnie uczestniczymy, a szczególnie w tej chwili przed wyborami w tej wojnie powinniśmy uczestniczyć, bo, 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 bo gra idzie o coś najważniejszego, tak?
Dobrze.
Gra idzie o to, czy Polską będzie rządził układ rosyjsko-niemiecki, czy, czy niepodległościowy. I to jest najważniejszy podział w tej chwili i, i trudno na tej wojnie nie być, trudno na tej wojnie nie, nie brać w niej udziału zgodnie z regułami tej, tej wojny medialnej. No i to jest jedna część. A druga część to jest to, co wy chociażby w tym obiegu czy w różnych miejscach robicie, próba punktowego docierania w różne miejsca, w których nasz wizerunek jest całkowicie fałszywy, bo, bo, bo to tak jest, jak się pogada z ludźmi z przeciwnej strony, że oni, nie wiem, PiS widzą, który, który jest, nie wiem, bardziej piłsudczykowski, widzą, widzą, nie wiem, jak Grzegorza Brauna, tak? Bo, bo, bo to jest takie jakby kanalizowanie, pokażemy wam to, czego wy, czego wy się boicie i powiemy, że to jest ten PiS, a to jest dużo bardziej złożone. Wiesz, to tutaj jakby ten fragment, ja to staram się też w wywiadzie z Chuliganem nadawanym w Radiu Poznań i w Telewizji Republika robić, pokazywać, że, te, że ta gęba w jakiś sposób przyprawiana obozowi niepodległościowemu, która na, przez większość trzeciej R P była bardzo skutecznie przypisywana. To Luzak, to miał być Jurek Owsiak i Kuba Wojewódzki, a wy to mieliście być ci smętni. Oni tak naprawdę, kiedy byli atakowani, robili się dużo bardziej smętni i groteskowo agresywni, jak ten, ten Owsiak wykrzykujący te swoje liczne bluzgi, nie wiem, na Antoniego Macierewicza, czy tam nawet na handlarzy przy Woodstocku, którzy sprzedawali okulary bez jego koncesji i bez jego zarobków. Oni, oni kiedy musieli się mierzyć z przeciwnikiem, to przestawali być, przestawali być luzakami. Ja w tym wywiadzie z chuliganem no miałem właśnie tutaj jest Kaczmi z Nagłego Ataku Spawacza, to w ogóle sam diabeł, można powiedzieć, dla wielu w latach dziewięćdziesiątych właśnie ze względu na język. Mogę zdradzić, że w, teraz w niedzielę, a, a w sobotę w Radiu Poznań będzie na przykład Zmora z doktora Hackenbusha. To już nie ma bardziej bulwersującego zespołu z lat dziewięćdziesiątych ze względu właśnie na ten język. Przy czym okazywało się, że ponieważ ten język powodował, że tego się nie dało puszczać w radiach, to ci ludzie nie mając, nie będąc, nie wiem, finansowani i przez ten establishment muzyczny, dzisiaj są mentalnie zdecydowanie bliżej nas niż tego establishmentu. Także to jest ciekawa obserwacja tego wszystkiego. No i opowiedzieć o tym w różnych miejscach to jest coś moim zdaniem cennego. Ci, którzy widzieli, że my mamy, potrafimy rozmawiać z wszystkimi uczciwymi po tamtej stronie, nie zacietrzewiając się i umiejąc oddzielić, co jest poglądami wyznawanymi przez ludzi ideowo, a co jest manipulacją i co jest planem jakiejś inżynierii społecznej mającej spowodować, żeby Polacy przestali być Polakami i żeby rządziły tutaj różne ciemne siły. To odróżnienie jest strasznie ważne. Nie pakować w jakiejś części wszystkich, którzy, z którymi się nie zgadzamy, do tego samego worka, bo są ci, którzy tym sterują i, i są ci, którzy poszukują. I to jest szalenie trudne, żeby to dzisiaj robić, a zresztą jakby to robiliśmy, to też było trudne, ale ważne, żeby o tym pamiętać, jednocześnie będąc bezkompromisowym wobec tych, którzy mają złą wolę.
Mhm. Ja myślę, że to jest doskonała puenta na to, żeby to nasze spotkanie teraz zakończyć. <laughs> Wielkie brawa dla Piotra Lisiewicza, człowieka wolności niezależnego od zawsze. Dla reżyser, autorki scenariusza Magdaleny Piejko. Ja tylko powiem, fantastyczny plakat też do tego filmu Naszość przygotował Wojciech Korkuć. Czy lektorem w filmie Naszość jest Piotr Fronczewski. No i fantastyczna również antysystemowca muzyka Andrzeja, Jędrzeja Kodymowskiego, Kodyma z Apteki. Także słuchajcie, w wolności jest siła, w niezależności i w odwadze. Czyli mocne kręgosłupy, ale rozmawiamy z wszystkimi, ale sami mamy świadomość i trzymamy się tego, kim jesteśmy. Tak? Zgodzisz się?
Tak jest.
Okej. <laughs> Do zobaczenia.
Towarzyszu Lenin, dziękujemy bardzo za twoją obecność wirtualną, ale bezcenną na przystanku Niepodległość. Lenin niech będzie wiecznie żywy, byleby w tym wydaniu, a nie, a nie tamtym. Dziękujemy bardzo za wszystko. Po prostu kawał dobrej, kurczę, nie powiem socjalistycznej roboty, jak to nazwać? <laughs> Dziękujemy bardzo.
Dzięki wielkie. Trzymajcie się, powodzenia. Imprezujcie tam. Ja, ja, ja kurczę, szkoda, że nie mogłem się tym razem pojawić, ale pewnie będzie jeszcze okazja. Dzięki.
Kurczę, będzie kolejny przystanek i już się umawiamy.
Pewnie, pewnie, pewnie. Dzięki.
Dziękujemy bardzo.